UFC 5 zostało zaktualizowane gargantuicznym patchem. Gala UFC 301 nadciąga. Dodano aż 11 nowych zawodników. Na szczególną uwagę zasługują Michael Page, Manel Kape, Steven Erceg oraz nasz rodak Marcin Tybura. Tak oto prezentuje się Marcin Tybura. Otrzymał on 4 gwiazdki, co w mojej opinii jest sprawiedliwą oceną. Nagram o nim osobny materiał i szczegółowo omówię. Po fenomenalnym zwycięstwie na UFC 300 Alex Pereira został zaktualizowany i ulepszony. Jego siła ciosów rękoma wynosi teraz 100 punktów, czyli bije najmocniej ze wszystkich razem z Mike'iem Tysonem i Derekiem Lewisem. I również poprawili jego celność do aż 99 punktów. Do gry zostały dodane nowe misje, które możemy wykonać i odebrać następujące nagrody. Możemy wygrać alter ego Carlosa Condita, gdy był mistrzem organizacji WEC, czyli po polsku w skrócie WEC. Możemy wygrać spodenki, jakie on nosił, ikonkę, taką emotkę, koszulkę, taką spódnicę inspirowaną gladiatorami. No i tutaj ikonkę mistrza Pantoży i pretendenta do pasa Stevena Ercega. No i jeszcze tło, jak ukończymy walki sieciowe, ale ja nie jestem graczem online, więc tego nie otrzymam. W sklepie natomiast możemy kupić alter ego Urijah Fabera, również gdy był mistrzem organizacji WEC, bo to wszystkie alter ego, które zostały teraz dodane, to są właśnie z serii WEC, gdy byli mistrzami. Jego ikonkę, spodenki. Tutaj mamy Anthony'ego Pettisa z 2010 roku, również jako mistrz WEC, jego ikonkę. Natomiast w zestawie możemy kupić Dominika Cruza. No właśnie zastanawiam się, którego z nich kupić, bo jak widzicie w prawym górnym rogu mam odłożone 15 510, więc mógłbym któregoś z tych alter ego kupić. Przechodzimy do typowania. Pierwsza walka Craig versus Borralho. Wszyscy eksperci oraz bookmacherzy stawiałem na Borralho, więc ja również postawię. Myślę, że to się skończy decyzją. Kolejna walka Pereira versus Poiriera. Postawię na efektywnie walczącego Pereirę. <clears throat> Myślę, że może skończyć przed czasem, no powiedzmy przez poddanie w trzeciej rundzie. Kolejna walka Smith versus Petrino. No Smith już zalicza powoli zjazd do bazy, więc tutaj na niego bym nie postawiał w żaden sposób. Postawię na Petrino. Myślę, że to może być knockout, no powiedzmy w drugiej rundzie.
Martinez versus Aldo, no tutaj mam problem, bo no z jednej strony Martinez jest chyba w obecnej dyspozycji nieco lepszy, ale no przez pryzmat tego, że Aldo lubię, no postawię na niego, że wygra decyzją sędziowską. No i walka wieczoru, Pantoja versus Erceg, obecny mistrz, myślę, że jest o wiele lepszej dyspozycji, lepszym zawodnikiem, bardziej kompletnym i postawię, że to on wygra przez decyzję i to będzie walka wieczoru. Tak oto moje typy się prezentują.
Fight, I
Pozostałe zmiany to zmiany w tempie odzyskiwania wytrzymałości, przyspieszenie ciosów w wyższych kategoriach wagowych, zbafowane kopnięcia okrężne oraz uderzenie Supermana, zmieniono koszty kondycyjne podczas walki w parterze oraz naprawiono drobne błędy.
round here. Yeah, that was just a gorgeous shot to end the fight right there. What he was looking for here tonight.
Życzę Wam udanej i przede wszystkim bezpiecznej majówki.
By knockout, Marcin Tybura.